Była uwielbiana przez miliony, ale nienawidzona przez tych, którzy znali ją naprawdę. Pierwszą bohaterką naszej listy jest Elżbieta Czyżewska, ikona polskiego kina lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, której historia to gotowy scenariusz na film o upadku, zdradzie i samotności. W oczach widzów była kwintesencją uroku, talentu i nowoczesnej kobiety P R L. Grała w najgłośniejszych produkcjach, zyskiwała międzynarodowe uznanie, a jej związek z amerykańskim korespondentem Davidem Halberstamem był jak z bajki. Ale właśnie ten związek stał się początkiem końca. Gdy P R L-owska władza uznała, że nie może sobie pozwolić na aktorkę o tak bliskich relacjach z Zachodem, nadszedł moment politycznego odwetu. Elżbieta została zmuszona do emigracji, a w kraju ogłoszono na nią nieformalny bojkot. Z dnia na dzień zniknęła z ekranów, a koledzy z branży odwrócili się od niej plecami. W U S A nie odnalazła się zawodowo. Z kultowej gwiazdy stała się anonimową aktorką walczącą o rolę w niszowych spektaklach. Plotkowano, że popadła w alkoholizm, że była trudna we współpracy i że to właśnie jej charakter zniszczył jej karierę, a nie władza. Ludzie, którzy ją znali, mówili o niej jako o osobie wybuchowej, niepokornej, zbyt niezależnej jak na realia P R L. Choć niektórzy ją bronili, twierdząc, że padła ofiarą polityki, wielu zarzucało jej nielojalność wobec kraju, zdradę i sprzedaż się Amerykanom. Przez dekady była symbolem niewygodnej historii, zbyt zachodnia jak na P R L, zbyt polska jak na Hollywood. Wróciła do Polski dopiero pod koniec życia, schorowana i zapomniana. Jej pogrzeb, choć skromny, zgromadził garstkę wiernych fanów i tych, którzy czuli, że była jednym z największych zmarnowanych talentów. Elżbieta Czyżewska była postacią, która idealnie pokazuje, jak cienka granica dzieli miłość narodu od jego nienawiści. Uwielbiana na ekranie, ale znienawidzona za kulisami. Dramatyczny symbol czasów, w których sukces był niebezpieczny, a lojalność wobec partii ceną przetrwania. I choć historia ją częściowo rozgrzeszyła, w pamięci wielu pozostała aktorką, która porzuciła ojczyznę i została za to surowo ukarana. Władysław Gomułka, choć kojarzony głównie jako polityk, w czasach P R L u był również postacią medialną. Obecny w kronikach filmowych, przemówieniach transmitowanych w telewizji i prasie, był swego rodzaju celebrytą w realiach komunistycznej propagandy. Dla wielu Polaków stał się symbolem zdrady ideałów, represji i rozczarowania. Po tak zwanej odwilży w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy objął władzę po Bolesławie Bierucie, wielu ludzi wiązało z nim ogromne nadzieje. Wydawało się, że to człowiek, który ma szansę zerwać z najbardziej brutalnymi aspektami stalinizmu, a jednak w praktyce Gomułka bardzo szybko zaczął odtwarzać mechanizmy opresji i kontroli. Jego niechęć do wolności słowa, brak zgody na autentyczne reformy i stopniowe zamrażanie życia kulturalnego sprawiły, że w latach sześćdziesiątych Gomułka stał się jednym z najbardziej znienawidzonych ludzi w kraju.
Opozycjoniści, intelektualiści, artyści, wszyscy ci, którzy mieli nadzieję na większą swobodę, szybko stali się celem cenzury i represji. Gomułka był uosobieniem zawiedzionych nadziei i hipokryzji władzy. Kulminacją społecznego gniewu była nagonka antysemicka w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, inspirowana przez aparat partyjny, w której władza wykorzystywała propagandę, by wzbudzić nienawiść wobec obywateli pochodzenia żydowskiego. Wielu z nich zmuszono do emigracji, a oficjalne media podsycały atmosferę wrogości i oskarżeń. To właśnie wtedy Gomułka stracił resztki poparcia również wśród umiarkowanych obywateli. W pamięci zbiorowej Polaków zapisał się jako ten, który mógł zmienić bieg historii, ale wybrał drogę strachu i represji. Władysław Gomułka był też znany ze swojej niechęci do kontaktu ze społeczeństwem. Nie znosił, kiedy ktoś mu przerywał, nie znosił krytyki. Jego przemówienia pełne były pustych frazesów i oderwane od rzeczywistości. Nawet w sferze propagandy zaczęto go traktować z ironią, coraz trudniej było go przedstawiać jako ojca narodu, skoro naród coraz wyraźniej go odrzucał. Jego wizerunek z czasem stał się karykaturalny, a sposób, w jaki reagował na protesty, brutalny i bezlitosny. W marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku milicja i ORMO tłumiły demonstracje studentów, aresztowano setki osób, wielu studentów usunięto z uczelni. Gomułka osobiście odpowiedzialny był za tę represyjną reakcję. Dla pokolenia sześćdziesiąt osiem był symbolem zdrady, dla opozycji tyranem, dla zwykłych ludzi człowiekiem, który obiecywał nadzieję, a dał stagnację i strach. Nawet w obrębie partii jego pozycja zaczęła słabnąć. Coraz więcej głosów wskazywało, że Gomułka nie rozumie współczesności, że oderwał się od rzeczywistości i że jego styl rządzenia szkodzi krajowi. Kulminacją tej niechęci była masakra robotników na Wybrzeżu w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Choć Gomułka nie był już wtedy przy władzy, to jego polityka przyczyniła się do eskalacji napięć społecznych i wprowadziła Polskę na kurs ku przemocy. W pamięci Polaków zapisał się jako człowiek, który mógł być bohaterem, ale wybrał bycie dyktatorem. Dziś, wspominając gwiazdy P R L u, nie sposób pominąć Gomułki jako tej ciemnej gwiazdy, która świeciła jasnym blaskiem tylko przez moment, by potem rzucać cień na całe pokolenie. W czasach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej była jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci świata kultury. Jej twarz znał niemal każdy, a jej wypowiedzi budziły zarówno zachwyt, jak i gniew. Olga Lipińska, reżyserka, satyryczka, kobieta bezkompromisowa i bezwzględna w swoich opiniach. Dla jednych wybitna postać polskiej telewizji, dla innych symbol buty, partyjnych koneksji i pogardy wobec zwykłego człowieka.
Jej kabaret Olgi Lipińskiej był przez lata jednym z najbardziej charakterystycznych programów w telewizji publicznej, ale zarazem jednym z najbardziej znienawidzonych. Wszystko przez to, że nie bała się wyśmiewać polskiej mentalności, naigrywała się z postaw narodowych i prezentowała świat w sposób, który wielu uznawało za obraźliwy. Z czasem przylgnęła do niej etykieta osoby oderwanej od rzeczywistości, a jej kabaret uznawano za przejaw moralizatorstwa i wyższości. Lipińska nigdy nie ukrywała swojej pogardy dla mas. Wypowiadała się o telewidzach z pogardą, mówiąc o ciemnym ludzie, który wszystko kupi. To właśnie te słowa, powtarzane przez nią w wywiadach i rozmowach, sprawiły, że stała się symbolem elit, które nie rozumieją zwykłych ludzi. Do dziś wiele osób pamięta jej publiczne wypowiedzi, w których sugerowała, że naród nie zasługuje na więcej niż prymitywną rozrywkę, bo i tak jej nie zrozumie. Takie postrzeganie społeczeństwa było nie do zaakceptowania dla wielu Polaków, którzy zaczęli jawnie ją krytykować. Co więcej, Lipińska przez długie lata współpracowała z czołowymi działaczami partii komunistycznej. Jej pozycja w mediach była silna, a jej programy emitowane regularnie, nawet w okresach największego kryzysu politycznego. Pojawiały się głosy, że miała plecy w strukturach władzy, dzięki którym jej twórczość była nietykalna. Krytycy podkreślali, że jej satyra była wybiórcza, nigdy nie uderzała w prawdziwe elity władzy, a skupiała się na prostych obywatelach, czyniąc z nich obiekt kpin. To właśnie ta hipokryzja, deklarowana niezależność, a faktyczne wsparcie władzy sprawiła, że widzowie zaczęli jej nienawidzić. Kolejnym zarzutem było to, że jej kabaret promował pewien styl myślenia, w którym inteligencja warszawska górowała nad resztą kraju. Bohaterowie jej programów to często karykatury prostych ludzi, rubasznych, nierozgarniętych, pozbawionych kultury i gustu. Widzowie z prowincji czuli się przez to wyśmiewani i pomijani. Dla wielu była uosobieniem cynizmu epoki P R L, artystką, która potrafiła żonglować konwencją, ale nie miała odwagi, by wprost krytykować system, który ją karmił. Jej nazwisko zaczęło pojawiać się na listach najbardziej nielubianych osób w telewizji, a z czasem także w polityce. Bo Lipińska coraz częściej wypowiadała się o sprawach społecznych, komentując wybory, polityków, a nawet Kościół katolicki. Jej ostry język i brak pokory wobec opinii publicznej sprawił, że wielu dawnych fanów odwróciło się od niej na dobre. Nawet po transformacji ustrojowej nie zniknęła z życia publicznego, wręcz przeciwnie, zyskała nowe narzędzia, by dzielić się swoimi poglądami. Jej wypowiedzi w wywiadach, felietony i publiczne wystąpienia nadal budziły kontrowersje. Choć dziś mało kto pamięta jej programy sprzed dekad, nazwisko Olgi Lipińskiej nadal wywołuje emocje, i to raczej te negatywne. Stała się symbolem artystki, która w pogoni za intelektualnym elitaryzmem zatraciła kontakt z odbiorcą. I chociaż bez wątpienia miała wpływ na rozwój satyry i kabaretu w Polsce, to dla wielu pozostaje jedną z najbardziej znienawidzonych postaci z czasów P R L.
Czwartą postacią na naszej liście jest Jerzy Urban, który w czasach P R L u stał się symbolem propagandy, cynizmu i bezczelnej manipulacji. Jako rzecznik rządu w okresie stanu wojennego, Urban zyskał rozpoznawalność, ale i powszechną nienawiść. Jego słynne konferencje prasowe, na których z uśmiechem na ustach kpił z opozycji, kościoła i obywateli, były transmitowane w telewizji i przyciągały miliony widzów, nie z sympatii, lecz z przerażenia. Dla wielu Polaków stał się twarzą represyjnego systemu, który z jednej strony zabraniał wolności słowa, a z drugiej bezczelnie próbował wmówić społeczeństwu, że nic złego się nie dzieje. Urban był mistrzem słowa, ale używał tego talentu w służbie reżimu. Po śmierci księdza Jerzego Popiełuszki Urban napisał obrzydliwy tekst w tygodniku Tu i Teraz, w którym sugerował, że duchowny sam szukał kłopotów. Ten artykuł do dziś wywołuje ciarki na plecach, nie tylko ze względu na treść, ale i moment, w którym się ukazał. Dla ludzi wierzących, a także tych, którzy walczyli o wolną Polskę, Urban stał się wrogiem publicznym numer jeden. Mimo że był jedynie rzecznikiem, jego twarz i słowa wryły się w zbiorową pamięć, jako symbol bezczelności władzy, która nie tylko prześladowała, ale i szydziła ze swoich ofiar. Po upadku P R L u Urban nie zniknął z życia publicznego, wręcz przeciwnie, założył tygodnik Nie, w którym kontynuował swoją prowokacyjną działalność. Choć wielu go nienawidziło, nie można mu odmówić wpływu, to on w dużej mierze odpowiadał za atmosferę propagandy i dezinformacji w latach osiemdziesiątych. Nienawiść do Urbana była niemal powszechna, nie tylko wśród opozycji, ale również wśród zwykłych ludzi, którzy czuli, że są przez niego obrażani i wyśmiewani. W jego osobie łączyły się wszystkie cechy systemu: cynizm, bezkarność i pogarda dla prawdy. Dla jednych był inteligentnym prowokatorem, dla innych uosobieniem zła. Jedno jest pewne, Urban na zawsze pozostanie jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci epoki P R L u, a jego nazwisko budzi do dziś skrajne emocje. Ostatnią, piątą postacią na naszej liście jest Lucjan Łągiewka, człowiek, który dla wielu Polaków stał się symbolem skompromitowanego dziennikarstwa sportowego w czasach P R L. Chociaż nie był politykiem ani prominentnym funkcjonariuszem reżimu, jego działania i styl pracy idealnie wpisywały się w system zależności i układów panujących w mediach kontrolowanych przez władzę. Łągiewka przez wiele lat pracował jako komentator sportowy, głównie relacjonując mecze piłki nożnej. Jego głos był dobrze znany widzom telewizji polskiej, a jego komentarze nieodmiennie wzbudzały silne emocje, nie zawsze pozytywne. Jego specyficzny, momentami protekcjonalny ton, a także skłonność do komentowania wydarzeń zgodnie z narracją partii sprawiały, że wielu Polaków uważało go za cynicznego oportunistę, który zamiast opowiadać o sporcie, uprawiał swoistą propagandę.
W czasach P R L sport był wykorzystywany jako narzędzie budowania dumy narodowej i przykrywania problemów społecznych, a Łągiewka był jednym z tych, którzy pomagali tę fasadę utrzymać. Widzowie mieli poczucie, że nie relacjonuje on obiektywnie tego, co dzieje się na boisku, lecz tworzy rzeczywistość zgodną z oczekiwaniami władzy. Najwięcej kontrowersji wzbudzały jego relacje z ówczesnymi działaczami sportowymi. Często oskarżano go o stronniczość, ustawione komentarze i celowe przemilczanie skandali wokół P Z P N i G K S U Katowice, który był oczkiem w głowie partyjnych decydentów. W środowisku dziennikarskim cieszył się złą sławą. Był postrzegany jako człowiek, który zamiast służyć prawdzie, służył układom. Po upadku P R L jego kariera błyskawicznie wyhamowała, a nazwisko niemal całkowicie zniknęło z mediów. To milczenie po transformacji było równie wymowne, co jego wcześniejsza wszechobecność. Dziś dla wielu Łągiewka to przypomnienie o tym, że propaganda to nie tylko polityczne przemówienia i cenzura. To także głosy w telewizji, które subtelnie, ale konsekwentnie kształtowały sposób myślenia ludzi. I choć nie był najważniejszym graczem tamtego systemu, to jego głos był jednym z tych, które przez lata rozbrzmiewały w polskich domach, z irytacją, nieufnością i w końcu nienawiścią.